Czy czujesz, że ludzie od razu wyczuwają twoją siłę, czy jej brak? Pierwsze sekundy decydują o wszystkim. Jeśli nie kontrolujesz swojej energii, ktoś inny to zrobi za ciebie. Chcesz dominować przestrzeń samą obecnością? Słuchaj uważnie. Mistrzowska moc energii. Jak wzmocnić swoją energetyczną falę w walce i życiu? Czy kiedykolwiek czułeś, że niektórzy ludzie mają wokół siebie aurę siły, przed którą inni naturalnie ustępują? Ich spojrzenie, postawa, sposób oddychania – wszystko emanuje potężną energią, której nie da się zignorować. To nie magia. To sztuka panowania nad własną energią i świadomością. W tradycyjnych sztukach walki od wieków rozwijano techniki wzmacniania wewnętrznej siły ki, chi, prany. Dziś nowoczesna nauka potwierdza, że ciało człowieka emituje subtelne pola elektromagnetyczne, a jego umysł potrafi wpływać na otoczenie bardziej niż sądzimy. Jak wzmocnić swoją falę energetyczną i zdominować przestrzeń wokół siebie? Pierwsze. Oddech i postawa. Siła zaczyna się w oddechu. Płytkie, chaotyczne oddychanie to sygnał słabości. Głęboki, spokojny oddech. Technika Tumo, box breathing, buduje wewnętrzny żar i kontrolę nad emocjami. Silna, stabilna postawa mówi: nie jestem do ruszenia. Drugie. Skupienie mentalne. Mistrzowie walki wiedzą, że energia podąża za uwagą. Jeśli twoja świadomość jest rozproszona, twoja energia również. Jeśli jest skoncentrowana jak laser, inni to poczują. Trenuj skupienie. Medytacja wojownika to nie bierność, to intensywna kontrola percepcji. Trzecie. Intencja i dominacja przestrzeni. Czy wszedłeś kiedyś do pomieszczenia i od razu poczułeś, kto tam rządzi? To efekt silnego pola energetycznego. Twoja intencja i obecność wpływają na innych. Nie myśl o porażce, narzucaj swoją wolę. Czwarte. Wewnętrzny ogień. Energia to nie tylko spokój. Wojownik musi mieć w sobie ogień, który może wybuchnąć w sekundę, gdy zajdzie potrzeba. Trening siły woli, fizycznej wytrzymałości i odporności psychicznej buduje fundament tej energii. Piąte. Siła spojrzenia i ciszy. Prawdziwa moc nie musi krzyczeć. Najsilniejsi wojownicy wiedzą, że jedno spojrzenie może przeszyć przeciwnika na wskroś. Kiedy kontrolujesz swój umysł, kontrolujesz otoczenie. To nie mit. To rzeczywistość, którą możesz trenować. Jeśli chcesz nauczyć się wzmacniać swoją energię i wpływać na otoczenie bez słów, czas wejść na wyższy poziom. Czy jesteś gotów?